Nie no, muszę wszystko poukładać. Ile papieru na podłodze. Na poręczy tak samo, jaki mam tutaj syf. Nawet bałwanki ze świąt, ale świąt już nie ma. Zaraz będzie lato, wiosna, a nie tam jakieś bałwanki. Nie ma już zimy, muszę tutaj posprzątać w moim domku, bo mam trochę starych rzeczy. Przydałoby się zmienić coś innego, umeblować i tak dalej. Na dole tak samo mam sporo miejsca, bardzo, bardzo dużo. Co jest tej królowo Pati? Co leżycie? Ej, co wy robicie? Pati, królowo? Co się z wami dzieje? Ej, ona zostaje wciągnięta! Pati, królowo, nie! Co jest? Zostały wciągnięte pod łóżko. Ej, co się stało? Czemu to łóżko jest ustawione do góry, tak na bok jakby? Ej, łóżko powinno stać normalnie, na dole leżeć, a ono jest przychylone, przechylone? <laughs> No nieważne, ono jest z boku, jak to możliwe? Pod łóżko zostały wciągnięte. Ej, musimy tam wejść. Muszę uratować Pati i królową, co tu się stało? Dobra, widzowie, klikajcie łapeczki, subskrypcje, kto by chciał, ja tam wchodzę. Za 3 kliknijcie łapeczkę, subskrypcję, od razu do was strzałek dla was. 3, 2, 1, a ja tam wchodzę, spróbujemy, czekajcie. Ja muszę się położyć, uwaga, położyłem się i będę tam wchodził leżąco. Patrzcie jak gimnastykowałem się, uwaga, wchodzimy pod łóżko. Pod łóżko w Minecraft, gdzie tak normalnie to nie jest. Jak to jest zrobione? Mamy jakąś dziurę pod łóżkiem, uwaga, wchodzimy. Wow, ale ekstra, nigdy nie wchodziłem pod łóżko w Minecraft. I wchodzimy, jakaś dziura jest wielka. Au, spadłem, ała, co jest, wszedłem pod łóżko. Dobra, czekajcie, wstanę, okej, wstałem, dobra. Pati, królowo, gdzie jesteście? Co to za lawa, jakiś parkour. A tam dalej są jakieś pułapki, gdzie one są? Musimy to sprawdzić. Idziemy, tutaj mamy skrzynkę. Jest jakiś mieczyk diamentowy, dobra, super. Będziemy mieli czym się bronić. Niestety w ekwipunku nic nie zabrałem, mam pusty oprócz tego mieczyka. Bałwankiem będę się bronił. <laughs> Ty, bałwanek mnie uratuje. <laughs> Bałwanku, patrzcie, trzeba bałwanka, on może mnie uratuje. Bałwanku, leć! Wii! I <laughs> poleciał do lawy. <laughs> Ej, czekaj, rzucę tym papierem. Ja mam samolot z papieru, widzicie? Po lewej stronie? Uwaga, rzucam. Leć, samolociku, leć! Wii! I <laughs> wpadł do lawy. <laughs> Spalił się. <laughs> Dobra, to mi nie pomoże. Okej, musimy zrobić parkura. Wskakujemy ostrożnie, żeby tylko nie spaść do lawy, bo inaczej padnę. A wy, widzowie, możecie wejść na mój sklep, bo koszulki, bluzy, opaski, nowe poduszki się pojawiły i będą też nowe czapki. Sprawdzajcie szybko. smileslow.pl to jest mój sklep. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem, więc możecie sobie wejść. Czekajcie, tutaj muszę przeskoczyć ostrożnie, żeby tylko nie wpaść do lawy. Robimy teraz parkura. Ja w parkurów tak nie lubię, ale dobra, przeskoczyłem, teraz tutaj musimy przeskoczyć. Ostrożnie, czekaj. I dobra, podskoczyłem.
Ja, ej, nie mogę wpaść do lawy, ciężko jest. Dobrze, to ja podskoczyłem, ale widzieliście, ile tam lawy pod spodem? Teraz są jakieś, co to są za postacie nad wodą? Ej, co to jest? Jakaś czaszka? Królowo Pati, gdzie jesteście? Ej, to coś idzie, to coś idzie! O nie, to patrzcie, to się rusza w wodzie. Co to jest? Zostawcie mnie, a kysz, a kysz, nawalam, dobra. Ej, to się zbliża, to pływa, jak to pływa w ogóle? To jest jakaś ryba? A to próbuje wyjść. Jakie mądre wyszło, co? Jakie mądre! Ej, zostaw mnie! A, bo zaraz spadnę do, szybko do wody, do wody, do wody, jakie mądre to wyszło z wody, o nie, kolejny, co to za jeleń jest? <laughs> Co jest? A ten magmowy, o nie, szybko, szybko, płynę, płynę. Co mieści? Patrzcie tam z tyłu, co to są za moby jakieś dziwne. No szybko uciekamy. Jeleń pływający, co to za jeleń? <laughs> Ej, chłopie, kim ty jesteś? O nie, to idzie, to idzie, dobra, uciekamy. Tu mamy, ła, ła, tu są jakieś kolce, muszę przejść labirynt kolcowy. Dobra, idziemy, idziemy. Ostrożnie, uważajmy. Królowo Pati, gdzie jesteście? Im coś mogło w ogóle stać się, nie? Nie wiem co, teraz przechodzę przez te kolce, ała, ale one kują mnie w nogi na lewo i prawo. Wasz bohater już idzie, pomogę na 100%, tylko ała, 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 kuje mnie, ała, ała. <laughs> Z każdej strony mnie kuje te kolce właśnie, one są bardzo ostre. Ej, tracę serduszka, już dostarczyłem 4, ale uważajmy, oj, kolejny raz, dobra, teraz tu przechodzę, jest, dałem radę. Pod spodem mamy TNT i jest spaść na dół, możemy spad taki wielki, ale tam nic nie ma, świat się kończy. Dobra, musimy teraz przeskoczyć, ja już wiem, znam tą pułapkę. To jest tak, że jak stanę na właśnie tą płytkę, to TNT wraz z piasek spadnie na dół. Dobra, uwaga, skaczemy 3, a w ogóle po bokach co to jest? Jakieś tęczowe. Wow, ale się ciągnie. I na końcu widzę przejście dalej. Teraz skaczemy 3, 2, 1, lecimy! Biegiem, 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 biegiem. Co się... O nie, to spada na dół, to spada na dół, to spada na dół. Szybko jest, przebiegłem, spadło, patrzcie, ile zleciało na dół, widzicie to? Mnóstwo zleciało na dół. Dobra, dałem radę. Idziemy teraz, tutaj przechodzimy, otwieramy drzwi. O nie, wodę, teraz do wody będę musiał wejść. Dobra, wchodzimy. Dobra, jestem teraz w wodzie. Pati, królowo, gdzie jesteście? Dajcie jakiś sygnał, dźwięk, cokolwiek, no. Tutaj mamy jakieś drzwi, otwieram je, dobra, przechodzimy dalej. Pati, jesteś? O nie, ślepa uliczka, zamknięte, tu ich nie ma. Musimy się wrócić, zamknijmy drzwi. No gdzie one by mogły być? Szukamy jakiegoś wyjścia, czekaj. Gdzie tu coś jest? Ej, tutaj może być? Czekaj, jest jakieś przejście? Nie, nie ma. Ej, gdzie jest dalej przejście? Nie widzę. Tu w ścianie nie ma, tutaj byłem, czekaj, tutaj... O, widzę, widzę, widzę! Jest coś, uwaga. Drzwi są, dobra, otwieramy, przyszedłem, dobra, zamykamy drzwi. Idziemy dalej. Gdzie one to zostały wciągnięte pod jakiś dół dosłownie? Jak to się ciągnie ten cały tunel, to straszne łóżko, aż dotąd, co tu jest? Ej, kolejne kolce i tam jest jakiś ogień fioletowy. Dobra, musimy to przeskoczyć, robimy kolejnego parkura, tym razem na kolcach. Ała, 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 dostaję, czaję, pokułem się. Przeskakuję tutaj sobie elegancko. Teraz mamy lawę. Mamy ogień fioletowy. Dobra, skacz teraz nad ogniem. Ostrożnie. Żebym tylko nie wszedł.
Nie lubię ognia, ten jakiś jest fioletowy, pewnie daje różne efekty. No a teraz tutaj przeskoczyłem, dałem radę. I teraz tutaj jest, przyszedłem, wow! A tutaj mamy, o nie, jakieś potwory, jak on się otwiera to w ogóle? On się otwierał to. Ej, on otwiera, jak on to robi? A masz ty, co to są za potwory jakieś dziwne? Padajcie, o dobra, jeden padł, a drugi teraz. A masz, no jak one to, ej, widzieliście to w ogóle? To jakoś się przemienia na lewo i prawo. No padaj ty, ej, co się dzieje z tym, widzicie to? Ej, co jest grane, to jakby, co się dzieje z tym? Ej, czemu to jakoś do góry? Patrzcie. Ty co? <laughs> Ej, widzieliście to? Czekaj jeszcze raz. No to znika, ty normalnie znika. What the hell? Ej, to lato w ogóle. No dziwne, idziemy dalej. Teraz tutaj musimy otworzyć. A, tu są jakieś dynie! Dynie chodzące na głowach. Dobra, a masz, padaj ty dynio jedna. Jaką ona miała twarz. Dobra, idziemy dalej. A tutaj mamy wielkiego kwiata. Ale gigantyczny, on chce mnie zjeść. Patrzcie, to kwiat jedzący, chodzący. Wow, ale on jest gigantyczny, jaki wielki. No masz ty kwiecie, a nie mogę do niego podejść, on tak bije z odległości w ogóle. Ej, nie zjesz mnie, nie zjesz mnie, słyszysz? Nie zjesz mnie, a masz, o, rozwaliłem, haha, jestem silniejszy, bo mam diamentowy mieczyk, haha. No idziemy teraz, otwieramy sobie. Coś tu dziwnego się dzieje, tutaj jakieś teraz robaki, ej, to się pojawia, znika w ogóle. A macie ty robaki, nie lubię robaków, ale to są jakieś dziwne robaki, ty, nie mogę celnąć ich. O nie, oni mają za daleki zasięg, nie mogę celnąć ich. No co jest? Czekaj, czekaj, tutaj, chodź tu, chodź tu, o, dostał, dostał, ha, dostał, dostał, drugi raz, a, wszedł tutaj, jaki mądry. Ej, te moby, robaki są mądre generalnie. No, otworzył sam sobie tutaj to przejście. Jak to się mówi? Furgon, nie furgon, jak to się mówiło? Furtka, furtka. <laughs> A teraz idziemy tutaj. O nie, są jakieś zielone substancje na dole. Muszę przeskoczyć przez ten ogień, kolce, ale tu jest dużo pułapek, ałaf. Wchodzę w niektóre i dostaję obrażenia. Kolejne jakieś potwory dziwne. Gdzie ja tutaj wszedłem? Ale one są mega dziwne. A masz, padaj ty potworze, ich jest czterech, a jestem sam dosłownie. A masz, dobra, jednego rozwaliłem, dobra, dwóch rozwaliłem, okej, kolejny rozwaliłem, ha, mam diamentowy mieczyk, nie ma to jak diamentowy. On mocno bije po prostu, nie? No, otwieramy drzwi, przechodzimy dalej. Dobra, mamy teraz jedno przejście do góry, tam widzę niebo, okej. Po lewej stronie mamy lasery, a po prawej mamy wodę. Ej, po lewej coś tam widziałem. Królowa? Ej, tam widzę kogoś. To chyba królowa tam stoi. Dobra, musimy ją uratować, ale tu są lasery. Ja będę skakał przez lasery, czekaj, skaczemy, uwaga. Hops, okej, jak ninja, jak ninja. Nie mogę wejść w lasery, dlatego że to mnie normalnie spali, nie? Przetnie te lasery. Okej, tutaj przeskakujemy. Hops, dobra. Ja idę pięknie, patrzcie jak przechodzę, dobrze. Teraz się położę. O, przechodzę. <laughs> Idę, dobra, patrz na to, jaki ze mnie kozak. Ostrożnie, ostrożnie, jak ja to przechodzę. Dobra, dałem radę, zmieściłem się. Ja to jestem gimnastyk, nie widzowie? No teraz tutaj wstajemy. Widzę królową, królowo, królowo, już przyszedłem, uratuję cię, jestem! Cześć, królowo!
Ej, co się stało? Kto was tutaj wciągnął pod straszne łóżko? Ale uratowałem cię, teraz ja nie wiem, musimy jakoś to przeskoczyć, bo tego nie rozwalę, ty. Nie rozwalę tego, patrzcie, ani tu, ani z tej strony, ani z tej strony. Musisz się schylić, królowo, albo może musisz chodzić za mną, okej, za mną, poruszaj się za mną cały czas, rób te same ruchy co ja. Ja tutaj podskakuj, teraz z tej strony, dobra, normalnie skaczemy, chodź królowo, dobrze, skaczę. Muszę królową dobrze wyciągnąć z tego, żeby ją to nie przecięło. Rób te same ruchy co ja, jak ja skaczę tak na lewo, to ty też skacz, ała! <laughs> Ty skacz na lewo. Ostrożnie, przeskocz to, dobrze, dobrze, królowo. Teraz idziemy tędy, omijamy, tu nie musisz skakać, teraz tutaj podskocz, hops, teraz tutaj, dobrze, teraz z tej strony podskocz, rób te same ruchy co ja. Dobra, zaufaj mi, wszystko będzie w porządku. Ała, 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 ała. Dostałem, ej, co się stało? To mi latało przez chwilę, ale dziwne, latało mi dosłownie. Dobra, okej, lasery przyszliśmy, dałem radę, uratowałem królową, ale gdzie jest Pati? Ej, właśnie, gdzie jest Pati? Ona tam może być? W tym kierunku? Chyba tam prosto, okej, dobra, idę to sprawdzić. Stój tutaj i nie ruszaj się, jak coś to krzycz albo wołaj mnie. Teraz muszę przejść przez tą lawę, idziemy. Tutaj muszę przejść, dobrze. I mamy przejście dalej. Ej, co jest? Drzwi się pojawiają, znikają, widzicie to? Lol, co jest grane? Ej, drzwi nie ma, patrzcie. Są, nie ma? Są, nie. Ej, co się dzieje z drzwiami? Pojawiają się. Ała, ała, nie, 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 nie. Woda, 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 woda. O, dobra, ugasiłem się, ale bym prawie padł, lawa. Dobra, muszę tam przepłynąć, tam dalej musimy. Ej, normalnie drzwi na lewo i prawo. Ty, co się dzieje z tymi drzwiami? <laughs> Dobra, nieważne. Musimy płynąć teraz tam, ale bardzo jest daleki tunel z wody. Trzeba zrobić głęboki wdech i na jednym wdechu to przejść. No to 3, 2, 1 i... Idziemy, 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 idziemy przez to, ale ciężko się pływa. Ugh, dobra, przyspieszyłem, idziemy, bąbelki mi mijają. Ej, zaraz będę bez tlenu. Idziemy, idziemy, jak ten tunel się ciągnie, on jest pełen wody. Bąbelki już mi minęły. Nie mam powietrza, nie mam powietrza, dostaję damage. O nie, dwa serduszka mi zabrało, 3. O, 4. Czekaj, zaraz 4, zaraz 4, nie tracę tlen, nie mam powietrza, tracę życie. O nie, zaraz padę, zaraz padę, co tu się dzieje, proszę państwa? 4 serduszka, 4 serduszka, idę, idę do końca, idę do końca, 3 serduszka, 3 serduszka, 2 serduszka, 2 i półtora przeżyłem, lol, co to było? Półtora serduszka na styk dosłownie. Dobra, ej, jest tam Pati, widzę Pati, już cię ratuję, biegnę po ciebie, kolejne lasery, o nie, teraz będą cięższe. Ja przeskakuję teraz tutaj, okej, ostrożnie. Musimy uważać, jakie tu są lasery, dobra, ostrożnie, teraz muszę tu dostałem pół serca, co jest? Pół serca. Musimy to teraz się położyć, dobra, teraz się położę, przechodzę przez to, położone najlepiej bezpiecznie. Dobra, teraz tutaj wstanę sobie, okej, jestem, wstałem, teraz tutaj muszę podskoczyć, ała, ała, dostałem, dostałem, dobra, podskoczyłem. Ostrożnie, ostrożnie, żeby mnie to nie rozwaliło, głowa na dół i jest, przeszedłem, dałem radę, jestem Pati, cześć, teraz ratuję ciebie. Jest Pati, też została wciągnięta. Dobra, musimy wrócić tam z powrotem.
Musisz dać radę, podskakuj razem ze mną. Czekaj, tutaj musimy podskoczyć, uwaga, podskakuję, hops, okej, przeskoczyłem, dawaj, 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 Pati. Musisz skakać razem ze mną, tylko ostrożnie, uważaj. Teraz tutaj musimy podskoczyć, czekaj, tutaj trzeba podskoczyć, okej, podskoczyłem na rogu. Musisz robić te same ruchy co ja, nie? Dobra, idziemy teraz dobrze, elegancko, teraz tutaj musisz podskoczyć, dobra, i się schylić nagle, patrzcie, co my robimy, jaki ze mnie ninja jest. Teraz tutaj podskakujemy, dobrze, wow, jak ja to przechodzę. Dobrze, patrz, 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 co ja zrobiłem, widzieliście to? Ale ze mnie kozak, dobra, przeskakuję te lasery jak chcę, przechodzę, patrzcie, przeszedłem, jestem radę. A teraz przed nami będzie woda. O, dobrze, jest Pati, da radę, jest ze mną. A teraz mamy wodę. Musimy przejść przez wodę, ale tu będzie na styk. Musisz głęboki wdech wziąć, Pati, bo inaczej tego nie przejdziemy. 3, 2, 1 i... Idziemy, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Na jednym wdechu, bąbelki nam się kończą. Będzie tu nas biło, teraz musimy tu podskoczyć. Dobra, podskakujemy ostrożnie. Płynąć szybciej się w Minecrafcie niestety nie da. Bynajmniej próbuję, ale nie mogę. Teraz musimy iść dalej. Okej, bąbelki się skończyły powietrza, bije teraz nas damage. Dostajemy po serduszku kolejnym, nie możemy paść. Chodź, Pati, chodź, Pati. Idziemy, idziemy. Dasz radę, dasz radę. O, ją też bije, patrzcie, Pati też traci tlen. Musisz szybko biegnąć, biegnij, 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 biegnij. Mam 3 serca, 4, 3 teraz, 3, dobra, 2, 2. Jest, przeszedłem na dwóch serduszkach, dałem radę. Chodź, Pati, chodź, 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 dasz radę, dasz radę, dasz radę, Pati, dasz radę. Jest, przeszła, woo, daliśmy radę, ale super. Teraz musimy tu przeskoczyć. Okej, parkour trzeba zrobić, dobra, przeskoczyłem. Teraz Pati takie same ruchy jak ja. Dobrze, pięknie Pati przeskoczyła. No, uważaj, uważaj. Jest! Daliśmy radę, uratowałem królową i Pati. Wychodzimy stąd, uciekamy szybko z tego strasznego łóżka. Pod łóżkiem, co tu, ile było rzeczy różnych, dziwnych. Teraz wychodzimy prosto do słońca. Uwaga, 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 czy to będzie wyjście? Jest wyjście! Woo! Jesteśmy na plaży! Jesteśmy, wyszliśmy, super, mamy to. Możemy iść się wykąpać, chodźcie, ciepła woda będzie. Ale plaża, super, wykąpmy się i lecimy na punchy, wow, ale super, możemy się wykąpać. Jest tutaj przytulnie, jesteśmy na plaży. A wy, widzowie, możecie wejść na mój sklep po koszulki, bluzy, opaski, kubki, różne rzeczy są na moim sklepie. Sprawdzajcie, smileslow.pl to jest mój sklep. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem. Też wbijajcie na Instagrama, Facebooka, widzimy się jutro, odcinki są codziennie, ale było fajnie, nie? Królowo, patrz, Pati sobie pływa na łódce elegancko. Widzimy się jutro.